How can I reach you when you shut me out? While I'm still inside. You know I love you.
Wiem, że możecie być troszkę zawiedzeni, że na wstępniaku nie było niczego dziwnego ze wsparcia, aczkolwiek jeszcze chyba wsparcie nie dostało odpowiednich narzędzi do tego, aby w jakikolwiek sposób trollować. Mam nadzieję, że w przyszłości już w pełnej wersji gry dostaniemy dynamit, ale o tym za chwilkę. Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale, w kolejnym odcinku na temat Battlefielda 1 i dzisiaj ostatnia klasa w omówieniu, takim małym wstępniaku dla was, abyście mogli sobie zobaczyć, jak to wszystko działa w Battlefieldzie 1, czyli oczywiście wsparcie. A ten snajper to tak przy okazji na początku, bo zauważyłem, że przez to, że w momencie, w którym strzelamy w Battlefieldzie 1 nie widać nas na minimapie, snajperzy bardzo polubili sobie przedziwne miejsca do oddawania strzałów. To co prawda nie było przedziwne, ale no trochę się zaskoczyłem, że mnie człowiek nie zauważył. Moi drodzy, wsparcie. Wsparcie klasa w Battlefieldzie 1, która sprawiała mi na samym początku najwięcej, może nie problemów, ale nie czułem jej do końca. Jest to klasa, która, no nie ukrywajmy, dla mnie nie jest taką, którą wybieram w momencie, w którym chcę sobie fajnie pograć w Battlefieldzie 1. Nie to, żebym jej nie lubił za bardzo, bo dalej odczuwam oczywiście przyjemność, szczególnie już po pewnym czasie, po pewnym okresie, w którym sobie nią pogram, aby ją doskonale poznać. Bo jest to klasa, moi drodzy, która może w samym zamyśle nie różni się zbytnio od odpowiednika Battlefieldowo-czwórkowego, ale już operowanie nią w taki sposób mniej więcej, w jakim to w czwórce się odbywało, jest raczej dosyć ciężkie do zrealizowania. Dlaczego, byście zapytali? Moi drodzy, zaczniemy od tego, co tutaj zobaczycie. Po pierwsze oczywiście będzie to gameplay, uwaga, z dominacji. Też będzie dominacja, będzie też duży podbój, ale jeszcze wam dominacji nie pokazywałem. A uznałem, że właśnie wsparciuchem na tej dominacji będzie wam najfajniej pokazać gunplay, to jak się bronią strzela, bo wsparcie nie jest już taką bronią, taką klasą, którą faktycznie można coś zdziałać na dystansie. A tutaj pozdrawiam Hellboya, takie nasze przywitanie na dachu, także pozdro chłopaku, fajnie się z tobą grało. Moi drodzy, będzie tutaj po pierwsze broń Lewis Gun AR, to jest broń, którą widzieliście na samym początku i z takiej ciekawostki jest to broń, która chyba na której podstawie też widzieliśmy podobną pukawkę w Battlefroncie. Z tego co wiem, w Star Warsie Właśnie te bronie były też robione na podstawie tych broni z I wojny światowej, także to jest jedna z opcji. Natomiast ta broń, którą aktualnie widzicie, to jest M1909 Benét Marchier. Przepraszam, jeśli mój francuski nie jest tutaj zbyt dobry, ale no już musicie z tym jakoś żyć. I to, co pierwsze się rzuca, moi drodzy, w oczy w przypadku wsparciucha, to to, że na dystansie jest to bardzo, może nie bardzo zła, ale nie jest to klasa, którą na dystansie powinniśmy grać w żaden sposób. W Battlefieldzie 4 jeszcze były pukawki, jak chociażby M60E4, które faktycznie potrafiły no, na dystansie, nawet troszkę dalszym, robić niezłe zamieszanie. Niektóre z tych pukawek w Battlefieldzie 4, nawet te takie świnie wielkie LKM-y, no, były takimi snajperkami, <laughs> bądź co bądź. W każdym razie w Battlefieldzie 1 nie jest to możliwe. To są, moi drodzy, LKM-y, to są karabiny maszynowe, które są stworzone do walki na dystansie bliskim, na dystansie średnim maksymalnie, w moim odczuciu. I to, co się najbardziej rzuca w oczy praktycznie kiedy grasz, kiedy strzelasz chociażby tym M1909, to to, że te karabiny są mocno, mocno niecelne. Ale okej, tak powinno być. Ja troszkę odnoszę wrażenie, że w momencie, w którym ktoś narzeka w Battlefieldzie 1 na niecelność broni w przypadku chociażby strzelania na dystans, to coś tu jest nie tak. Przecież panowie, pierwsza wojna światowa, więc te bronie nie były <laughs> mega celne, to nie były laserguny, które idealnie trafiały w punkt na każdym dystansie. Także w tym aspekcie, w tej kwestii jestem jak najbardziej okej, jestem jak najbardziej zadowolony, ale trzeba mimo wszystko po pograniu z Battlefielda 4 troszkę się przestawić na taką grę na bliski, na średni dystans, tym bardziej, że co ciekawe, w momencie im dłużej strzelasz na przykład takim Lewisem czy M1909, im dłużej strzelasz ogniem automatycznym, tym ta broń jest celniejsza. I to jest bardzo dziwne. To jest bardzo dziwne. To jest coś oczywiście, czego w Battlefieldzie 4 nie było, bo tam wiadomo, albo się strzelało burstem, albo się strzelało pojedynczymi, a kiedy już rozpętywało się full auto bez bipoda, no to było ciężko. Tutaj jest troszkę inaczej. Im dłużej strzelamy, tym faktycznie widać nawet, że ta celność tych karabinów maszynowych jest większa, jest lepsza, aczkolwiek też nie do przesady. Także nie dajcie się zwieść pozorom, to nie chodzi o to we wsparciuchu, aby napierdzielać na dystansie full auto non-stop i będziecie trafiać we wszystko, co się rusza. Moi drodzy, jeśli chodzi o dodatki, niewiele również się tutaj zmienia. Tu w zasadzie zostaje wszystko tak, jak było. Mamy oczywiście skrzynkę z amunicją, mamy oczywiście mówię, coś pokroju Claymorów.
Oczywiście nie są to claymory, to są takie ładunki wybuchowe, które są umieszczone w butelkach, co widzieliście już, jak zdołałem parę razy rozłożyć. Aczkolwiek działa to tak samo jak Claymore praktycznie i naprawdę, naprawdę bardzo ciężko to zauważyć. Dwie rzeczy, moi drodzy, jeszcze, które mi się bardzo, bardzo spodobały we wsparciu. Po pierwsze, pierdółka, ale bipod. Bipod, który można w końcu, Jezus Maryjo, rozłożyć gdzie się tylko chce i nie ma żadnych problemów, po prostu on nie przeszkadza. Podobnie jest chociażby z tym działem, które posiada Assault. Tam jest co prawda tripod, ale również nie ma żadnego problemu z rozłożeniem tego gdziekolwiek się chce, także dobra robota, DICE, w końcu to naprawiliście. I druga opcja, moi drodzy, już bezpośrednio wiąże się z połączeniem tego wsparcia i jego grą zespołową. Niby zawsze wsparcie było taką typową opcją, którą się wybierało, jeśli chciało się pomóc zespołowi, no w przypadku chociażby amunicji, tak? Brakowało ci RPG, brakowało ci miny, no to miałeś wsparcie, aby dał ci amunicję. Jednak w czwórce było to zrobione w taki sposób, że tych głowic chociażby RPG-owych czy min troszkę było. I tak naprawdę nie brakowało za każdym razem, kiedy je rozkładałeś czegokolwiek innego, bo ginąłeś i respiłeś się z powrotem. Tutaj w Battlefieldzie 1 co prawda również jest taka opcja, że dosyć szybko się ginie, bo rozgrywka jest bardzo, bardzo dynamiczna, szczególnie na takiej mapie, jaką widzicie w Alfie, ale w przypadku snajpera, czyli skauta, czy tego zwiadowcy, zwał jak zwał, mamy na przykład tylko jedną flarę, więc już warto mieć jakiegoś wsparciucha obok, aby ci tą flarę uzupełnił. W przypadku chociażby Assaulta, czyli szturmowca, już mamy tylko dwa granaty przeciwpancerne. W przypadku tego działa przeciwpancernego, który również posiada szturmowiec, mamy tylko 4 naboje. To nie jest dużo, także naprawdę fajnie to rozwiązano, żeby ten wsparciuch był w końcu przydatny do czegoś, aby on naprawdę pozwalał na rozstrzyganie takich małych bitewek, no bo kurde, zabraknie ci granatów, to cholera nie rozwalisz ciężkiego czołgu. Także fajnie pomyślane, plusik DICE dla was. Niewątpliwą, moi drodzy, zaletą wsparcia jest to, że no, posiada jednak troszkę tych kuli w magazynku. Nie jest to co prawda zaleta w przypadku M1909, bo to jest tylko 30, tylko 30. Lewis Gun posiada ich 47, ale no zawsze jednak to wsparcie sprawiało, że można było troszkę sobie pofolgować ze strzelaniem i faktycznie to strzelanie robiło różnicę. Co do szybkostrzelności, też nie jest jakoś niesamowicie, niesamowicie, <laughs> jeśli tak to można powiedzieć. Battlefield 4 była chociażby świnia M249, szybkostrzelny LKM, który naprawdę robił różnicę, szczególnie też na bliski dystans. W przypadku M1909 Nie porównywałbym tutaj w ogóle do tego. To jest raczej, jak widzicie, jeszcze z celownikiem taki LKM, taka broń na troszkę może średni dystans. W przypadku może tego Lewis Guna troszkę bardziej, bo jest on troszkę szybkostrzelniejszy. Ale tak jak mówię, no tutaj jednak trzeba brać pod uwagę to, że to nie są bronie, które są stworzone do walki na dystans. Trzeba, słuchajcie, tym wsparciuchem pomyśleć troszkę, gdzie się biega. Oczywiście już wielokrotnie powtarzam, nie jesteśmy oznaczeni, kiedy strzelamy, wróg tak samo, więc oczy dookoła głowy jak najbardziej. I ja lubię osobiście wsparciem grać troszkę może nie bardziej zachowawczo, ale upatrzyć sobie w Battlefieldzie 1 z 2-3 punkty, w okolicach których faktycznie jako wsparcie się będę poruszał, w których faktycznie znajdę sobie jakieś konkretne miejscówki, żeby rozkładać te claymory pierwszowojenne, te butelki, jakoś zabezpieczać sobie tyły i tak dalej, i tak dalej, bo chociażby jeśli będziemy walczyć na bliski dystans z Assaultem, który posiada bronie zdecydowanie szybkostrzelniejsze i celniejsze w moim odczuciu, no to może być ciężko. Na dystansie dużym też ze snajperem nie ma co w ogóle walczyć, z medykiem, czyli z medykiem po prostu też nie jest najlepiej na dystansie, szczególnie jeśli ten medyk używa Cei Rigotti. Także to jest taka klasa, słuchajcie, która mi osobiście najmniej przypadła do gustu na samym początku, kiedy troszkę już nią pograłem, troszkę ją poczułem, troszkę się wczułem faktycznie w ten zupełnie zmieniony styl gry w porównaniu do Battlefielda 4, to szło mi już zupełnie, zupełnie, zupełnie lepiej, także całkiem, całkiem fajnie mi się tym grało. No i moi drodzy, takie smaczki jak chociażby w Lewis Gunie, w momencie, w którym faktycznie gdzieś tam się czołgamy po błocie, to ta broń jest cała brudna. To są takie małe pierdółki, ale naprawdę nadają smaczku całej, całej rozgrywce. Także moi drodzy, nie jest to klasa moja ulubiona, wydaje mi się, że nie będzie. Jestem ciekaw, co będzie miała do zaoferowania w przypadku kolejnych pukawek, kolejnych broni. Zobaczymy, na razie nie ma co osądzać, aczkolwiek jest to moja najmniej ulubiona klasa na razie po przegraniu w Alfie no, kilkudziesięciu godzin, bo poziomów wbiłem 50 chyba parę, 56 albo 57. Także moi drodzy, mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.